Raz, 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 zaczynamy. Szybki bardzo briefing, panie i panowie.
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie z Drift Open w Toruniu. Jesteśmy już po szybkim briefingu przed treningami piątkowymi. Za chwileczkę na tym torze, co za chwilę pewnie zobaczycie, rozpoczną się jeszcze driver searche dla osób, którzy nie zrobili tego wcześniej, a chcą dalej razem z nami trochę pojeździć. My od 10:30 zaczynamy treningi razem z klasą Masters. Jeździmy przez 2 godziny, później mamy trochę przerwy, jeżdżą kolejne grupy i wjeżdżamy my. Także zapraszamy serdecznie do oglądania. Jesteśmy zajebistą ekipą, która przyjechała się świetnie bawić i pokazać Wam trochę tego jakże fascynującego motorsportu. Do zobaczyska i miłego oglądania. I ładna praca gazem.
Siemanko kochani, po raz drugi. Dzisiaj jesteśmy po pierwszej sesji treningowej. Jak widzicie, sprzątają teraz tor, porządkują, malują od nowa linię, żeby kolejna ekipa mogła wjechać i potrenować. Myśmy pojeździli trochę, spaliliśmy trochę opon. Na początku jeszcze walka z doładowaniem. Okazywało się, że to doładowanie jest coraz mniejsze, coraz mniejsze, coraz mniejsze. Na szczęście znaleźliśmy przyczynę, zrobiliśmy, auto ożyło i w końcu siedziałem z powrotem w swoim samochodzie, który prowadzi się tak, jak prowadził się wcześniej. Także nie mrugajcie, oglądajcie, bo już za chwilę dla Was Za ułamek sekundy wracamy z powrotem na tor i będziemy jeździć kolejną sesję treningową. Zmieniamy opony na bardziej miękką mieszankę i lecimy z ogniem. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Tylnej osi, czyli pierwsza zona złapana. Wyjazd niestety nie tak szeroki, jakbyśmy oczekiwali stąd. Druga zona złapana dosyć płytko, ale trzecia zona i czwarta zona zaliczona bardzo głęboko, odpowiednią.
Raz, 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 raz. Mam nadzieję, że mnie teraz lepiej słychać, moi drodzy. No i wracam do Was z pełnoprawnie działającym mikrofonem. Tak więc już nie będę męczyć moim półgłosem ludzi na live'ie. Musisz wymienić iść ten mikrofon, Damian. Znaczy, na razie
Na razie to sobie Adam go przejął, ale już widzimy, że tutaj mamy kolejną parę, czyli Maciej Kominowski w E36 w malowaniu Ceramizer, no i Rafał Biej w tym takim szarym
bardzo, bardzo lubię ten samochód. To jest też jednostka akurat Audi.
też E36, ładniutki.
Ja mam taki nawet pomysł, że można by było Maćkowi powiedzieć: Maciek wiej, goni cię biej. No ale
Zawsze musisz coś wymyślić, taka jest prawda.
Maciek niestety wcześniej pozbawił się tak naprawdę szans na dobrą ocenę z tego leada. No ponieważ ten błąd na drugiej strefie punktowanej, ponieważ pierwsza jest touch and go, no niestety jest takim błędem zerowym, a zasady są takie, że w momencie, kiedy lider taki błąd popełni jako pierwszy, no to już nie ocenia się Chase'a, ponieważ no, uniemożliwił ten błąd dalszą jazdę taką w pełni pełnoprawną ocenianą dla Rafała Bieja. Ale wieje, jak zawsze w Toruniu, i to zawsze od strony lotniska, ale moi drodzy, to naprawdę jest w tym momencie tylko dodatek. Ja tylko momentami spostrzegam, że faktycznie istnieje coś takiego jak warunki pogodowe, bo teraz przed nami druga część tego pojedynku. Biej, on jest naprawdę szybki, inicjuje, ale tutaj no, Maciej Kominowski się wyautował z tego pojedynku i teraz Biej ma tak naprawdę cały tor dla siebie. I myślę, że można już śmiało powiedzieć, że to jest przejazd zwycięzcy tej pary, Rafała Bieja i jego E36.
A z Maćkiem będziemy się widzieć w przejazdach solo. Maciej Kominowski.
Ceramizer, można by powiedzieć ogniste auto, bo na Kietrzu się palił.
Ja tutaj dostałem klątwę Damiana Dziuby z Kietrza i mój głos powoli wysiada, tak więc się trochę pooszczędzam.
Spokojnie, jutro też jest cały dzień. Maciej Kominowski troszeczkę tutaj żartuje, że ogniste auto, niestety samochód płonął na poprzedniej rundzie w Kietrzu. Natomiast rozmawiałem z Maćkiem, ostatnio był na przejazdach takich treningowych, nic już tam złego się nie działo. Dzisiaj troszeczkę problemy, które wcześniej się wkradły, natomiast znam Maćka, myślę, że on sobie później wyszedł, się uśmiechnął, zrozumiał, że nie ma teraz stresu. Widzimy tutaj też skupienie, ale jest okejka, jest uśmieszek, buziaczki do nas, cześć Maćku. No i co? I zaraz Maciek myślę, że złapie for fun i po prostu pojedzie sobie przejazd, bo teraz to już można powiedzieć prawie jak trening, nie? No już taki przejazd, tak niby tutaj są ci sędziowie, niby oceniają, ale to już nie ma co tu się spinać, to już trzeba jechać. Tak, tak, twoja. Dobra, inicjacja. O jest, prawie tutaj ten pachołek. No i Maciek. Maciek, co ty nam tu prezentujesz, chłopie? Prawie złapany tam był pachołek zerowy. Maciek właśnie nam pokazuje, że samochód ma twardy. Ja myślę, że tutaj tam w ogóle się posypały części. Na szczęście jednym z naszych sponsorów i partnerów jest Mikinka Projekt, więc w razie co body można się uśmiechnąć do firmy i sobie jakieś tam części, które się połamały, domówić. Tak czy siak Maciek będzie miał jeszcze jeden przejazd, drugi punktowany. Także o, tutaj jeden z przedstawicieli Double Loofa, można by powiedzieć, taki fotograf z Dzikiego Zachodu, czyli Rafał Kurek. Tak, Maciek, jakbyś myślał, że masz połamany zderzak, to ci Kurek go skopał. Mtuning.pl, Prime Expo. Widzimy tutaj naprawdę liczne grono partnerów Maćka. No i Maciek teraz właśnie będzie nam umilał przejazd swój, czyli inicjacja, dojazd do pierwszej zony, znowu bardzo szeroko. Maciek chyba lubi jeździć na pograniczu tego toru Toruń. Niestety nie jest on wybaczalny, tam są naprawdę spore wyrwy na tym motoparku Toruń, które jak jedziesz za szeroko, mogą zrobić wielkie kuku. Ale tym razem Maciek, jadąc na pograniczu, wyciągnął te wnioski, już teraz nie przeginał z tą szerokością i tak naprawdę zakończył przejazd, zdobywając tą ilość punktów. Zobaczymy, jaki to będzie wynik.